Dzień dobry, z tej strony Krzysiek. Dzisiaj zagramy sobie w Bendy and the Ink Machine Chapter trzeci. <sighs> Nadzieja i przepaść, tak? <laughs> No. Dobra. Co w poprzednim się działo? Ogółem tam robiliśmy muzyczne rzeczy. I na samym końcu spotkaliśmy Borysa i, i tyle. Musimy wyjść z safe house'u? To jest safe house? Twoim zdaniem to jest safe house? Safe house? O, dobra. Tam jest zupa bekonowa. O. <laughs> O, nasz ulubiony przyjaciel. Borys. Hmm. Wyjdź z...
I'm not getting out of here that easy. Need to open the door. The lever's missing. Boris probably has it.
Yy, znajdź drzwi.
Hey, buddy, he's not gonna want or you're holding her hostage and want to make you something to eat. I thought so. Let's see what we got.
Muszę znaleźć zupę bekonową. Dra... Okej, dobra, spoko. O, o, o. I co, dla ciebie to wszystko? Nie. On chce zrobić... On chce więcej. Kurde, ale lad. Wiecie co? Opcje. Quality. O. I... No okej. Tutaj była zupa bekonowa.
A jak widać, tam nie da się dostać. Nie można się dostać. Okej. Nie mam pojęcia, co to było. O!
That should be enough.
A, trzy. A, to dobra, spoko. Nowy ob obiektyw. Coś tam miałem zrób. O!
Here you go.
Okej. Proszę bardzo. I co tutaj? O, dziękuję. I to za zupę. Masakra.
Let's see what's out there. Don't wander off.
I co on robi? Co on robi? Halo? Halo? Nie mam uciekać przed nim? Chłopie! Chłopie, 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 chłopie. E, tu... O! Jak milutko. On nie jest agresywny. Dobra. E, spoko. Bacon zup, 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 zup.
Looks like it's really dark up ahead.
Hmm.
Let's find some light.
O! E, wejdź do ciemności. Ja pierdzielę, jak tu jest ciemno, faktycznie.
Don't be scared, Boris. Keep the light near you so you don't get lost.
Okej, chodźmy za nim. Ale w dalszym ciągu nie jestem pewien, czy mogę niemu ufać. Co to było?
Did you hear that? Yeah, me either.
Eee. O! Jak jasno teraz.
Another dead end. I don't see any other way through. You got any ideas for us?
Rozmawiam z Borysem. Ej! To moja latarka była, złodzieju. Złodziej. Hatfu. Znaczy do Borysa, nie, nie na drzwi.
O, otworzył. Znajdź nowe wyjście. O!
Wow, I don't remember any of this.
Nic z tego nie pamiętasz? Wiecie co, chyba to, że zmniejszyłem, to, to nic nie zmienia, więc dam sobie ponownie to. What the fuck? Czemu to jest takie rozmyte?
I better get overtime for this.
Zapismy grę. Czemu mi tak ladzy? Halo?
Why is there always something blocking the door? Gotta be a way through.
Nic nie mam. Ej, bo tutaj jest jakaś jeszcze babka. A to co? Ej, kabel jest tu. O!
Another day, another dollar.
No. Fix the toy machine. Co? A, tu, dobra. I tutaj gdzieś. O! To tutaj działa. Co to jest za laska w ogóle? No, dawaj to. Dawaj. O, perfekcyjnie. Ale fajne.
I don't be seeing what the big deal is. So what if I went and painted some of those bendy dolls with a crooked smile? That's sure no reason for Mister Drew to be flying off the handle at me.
If he really wants to be so helpful, he could be telling me what I'm to be doing with this warehouse I got full of that angel whatchamacallit. Not a scrap of that mess myself. We'd probably have to melt it all down to be rid of it all.
Aha. A czy mogę jeszcze raz to przeciągnąć? Mogę. Ale fajnie. Dzień dobry. Co to jest? Co się stało? E, bo tam była...
See you there. A new fly in my endless web. Come along now. Let's see if you're worthy to walk with angels.
Ej, bo ona... Ona... Nie, no proszę was, no. Angel Demon. Ogółem to Bendy jest tym demonem, a Angel to chyba ta dziewczyna. E, nie lubię tych glutów. Bo jaką mam pewność, że to jest akurat atrament. Mogłem... To wszystkie postacie są z atramentu.
O!
Boris! Oh, you scared me to death. Don't suppose you found anything we can use to protect ourselves with.
Arms yourself. Take the... A, za to.
This will do.
Mamy rurę. Ale lagi będę miał. Dobra, no. Chłopie, chłopie.
Looks like to open this, we're gonna need to throw two levers at once. You get this one. I'll find the other.
Open the storage exit. Dobra. Spoko. O! Nic tam nie ma. Akurat.
All right, let's go over this again. When pressure goes over forty-five, I screw the safety bolt in tighter, right?
No, for the last time, you do that, you blow every pipe in this place. If it reaches forty-five, you unhook the safety switch.
You sure? You know, this sounds harder than comparing earwax to beeswax.
Look, it's not that difficult. Just keep an eye on the gauge.
Look, pal, if you think I'm doing my job and yours, I'm out of here.
Okej. Mm. Spoko. Co to było tam? To była... Albo to była maszyna, co produkuje ten atrament. Albo... Mm, to była winda. Okej. Eee, napełni rodzinę? Czekaj, co? A, tu jest rodzinę? Chyba tak. Tylko że tutaj nic więcej nie ma.
No bo ja nic nie zaobserwowałem. To ciągle idzie w dół. No i co z tego? Była inna droga właściwie? Było? Eee! Dobra, udało się to ubić. Okej. Ja pierdzielę, trochę się wystraszyłem. Um, ty co idziesz? Sora, że cię tak tłuczę. To chyba była... To był chyba... Była, był... To była mas... maszyna atramentu. O, mogę tu wejść. Hmm. Interesting.
You're so interesting. So different. I have to say, I'm an instant fan. Looks like you've got a date with an angel. Come to me now. Level nine. Just follow the screams.
Randka z Enzo? E, trochę może być ciężko z tym. <laughs> Bo ja... Właściwie to się wydawała nawet spoko. A, dobra.
Step out of your cage. There's a whole twisted world out here.
Wiecie co, nawet się wydaje spoko ona. No, ciul, idziemy. Co tam? Zamknięte. Hm. Eee, myślę, że ten rozdział będziemy musieli sobie podzielić
Back to the old grind.
na różne części. O!
These blasted elevators. Sometimes they open, sometimes they don't. Sometimes they come, sometimes they keep on going to hell and back. I keep telling these people, if Mister Joey Drew keeps cutting corners like this, someone's sure to end up falling to their death. And it sure ain't gonna be me. I'm taking the stairs.
Okej. Dobra. E, co tu jeszcze mamy? Nic. Um. Okej. O! Borys... E... <laughs> Odręśnij się! To jest tylko sen! Nie patrz na to! Okej.
Look around. It took so many of them to make me so beautiful. Anything less than perfect was left behind. I had to do it. She made me.
Okej, ona jest surnięta. Um. Może jednak nie chcę z nią się umawiać na randkę. E, to ono?
Now we come to the question. Do I kill you? Do I tear you apart to my heart's delight?
Ale ona myli.
Choices are beautiful, narrow. How's a girl to choose? Take this little freak, for instance.
He crawled in here, trailing his tainted ink to my door. Couldn't touch me. Couldn't pull me back. Do you know what it's like living in the dark puddles? It's a buzzing, screaming well of voices. Bits of your mind swimming like fish in a bowl.
Czekajcie, bo... Mm, muzyka, ale muzyka trochę głośna jest. Wiecie?
First I was I was a wailing, cussing, shapeless slime. The second I it made me an angel. I will not let the demon touch me again. I'm so close now. So almost perfect. Yes, I will spare you. For now. And I can let you ascend and leave this place. If you do a few eensy, weensy little favors for me first. Return to the lift, my little errand boy.
Okej. Musimy wrócić się. O, tutaj jest jakaś tego. Jeszcze. Yy, a tutaj co mamy? Aha, dobra.
Who would have thought? Me having lunch with Joey Drew. Apparently times are tougher than I thought. For a moment there, I thought I'd be stuck with the check. But I gotta say, he wasn't at all what I expected. Quite the charmer. He even called me Alice. I liked it.
Yy, Okej. Okay. Okej, yy, wynośmy się stąd. <laughs> Yy, I to chyba będziemy sobie kończyć na tym odcinek, bo ogółem tam był save, yy, więc... Ej, gdzie? Gdzie jest Bors? Dobra, mniejsza. Yy, więc mam nadzieję, że wam się film spodobał. Yy, jak tak, to zostaw łapkę w górę, yy, subskrypcję.
My machines are hungry. Gather me some spare parts.
Take the wrench. Klucz. Okej. Ale po co mi klucz?
There are so few rules to our world now. So little truths.
Punching in.
But there is one rule we all know and respect down here. Beware the Ink Demon. Stay out in the open for too long and he will find you. For if you see him, you'd better hide. If you don't, well, I enjoyed our date. Now, let us begin our work.
Okej. E, tak więc e, z tej strony był Krzysiek. Do zobaczenia, do kolejnego odcinka, do jutra. Cześć, elo, nara. No. Bye.